Siemanko widzowie.
Mamy challenge, zgadnij, jaki to YouTuber.
To nie będzie takie proste, bo będziemy mieć <laughs> duże zbliżenie i powoli będzie to oddalał.
Napisz w komentarzu, ile udało ci się odgadnąć.
Więc ja dziewczynom będę pokazał teraz zdjęcia z youtuberami na dużym zbliżeniu i każda, która będzie wiedziała już, kto to jest, albo myśli, że wie, to wciska przycisk i jak odgadnie prawidłowo, to zdobywa punkcik, a jak nie, to nie może zgadywać dalej tej postaci. Więc wszystko wiadomo?
Nie.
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 Dobra, to ja muszę usiąść, znaleźć miejsce, bo ja tu myszką będę jeszcze klikał.
Się
Ja jestem słaba w takie coś.
Prawda.
Oj, oj, nie tu mi klikło.
O, o.
O, i duży problem, stop.
Dobra.
Boże drogi.
Dobrze, już mamy pierwszą postać widoczną. Dziewczyny widzą tyle, co wy na podglądzie. I w sumie, no tam gdzie jest laptop, to będzie podgląd. Nie wiecie.
Nie.
Nie.
Nie widzę tego odzoomowania. O, o.
Mm. Tam było.
O, jest.
O, tu jest.
Klikam minus.
Tak. Nie.
Nie.
To ja będę sobie klikał, wy po prostu jak któraś
Nie.
Nie.
wie, to od razu.
Nie.
Nie.
Co to?
Hejka, Tulenka.
Tak. Chyba to ręka.
Dobra, to Wiktoria zdobywa pierwszy punkcik. To jeszcze dla... O. I teraz powinno pojawić się kolejne zdjęcie. Jak nie, to będzie zrobić musiał cięcie. Albo zrobimy to tak. Gdzie są zdjęcia? Tu. I wejdę po prostu na kolejne. I kto to może być? To jest specyficzny styl dla tego kanału. Tyle wam mogę podpowiedzieć.
Jeszcze, a może ten spróbuj?
No ja będę przesuwał, któraś odgadnie, to od razu klika. Wiesz, to naciskaj.
Sara i Wiktor.
To jest nazwa kanału?
A mogą poczytać tata.
Może?
Ja mogę powiedzieć?
Nie, no ty nazwę kanału powiedz.
Trzeba powiedzieć nazwę.
Tak. Tam powiedziałeś dobrze.
No tak, ale nazwa nie ma ona.
No. To cofam dalej, bo nie padła nazwa kanału.
Mogę ja?
No możesz, naciśnij guzik i możesz.
Niesamowity świat Sary?
No.
Dobra, suwam dalej. Anastazja, tylko dla ciebie. Więc ty teraz sobie grzecznie czekaj, a ja sobie odsunę. Jaki to kanał? Znasz nazwę?
Cały.
A pamiętasz jaki?
Już wiem.
No to i tak już. Pamiętasz nazwę kanału?
Ale boli.
Idę tu ręka.
Nie no, Sara. Tylko nazwa kanału. Jakiś tam coś Sary.
Ale to.
Nie mówię ani razu. Pamiętasz czy nie? Dobra, to wam powiem, to tu nikt nie zdobywa punktu, a to jest Zaczarowany Świat Sary.
Ona powiedziała zaczarowany świat.
Nie, niesamowity.
Nie.
A. Ja zawsze nie pamiętam tego zaczarowany świat stary.
Dobra, i kolejne.
Ta, ty myślisz, że ja to będę pamiętała? <laughs> Mam nadzieję, że temu gdzieś będzie na to.
No to nie jest takie <laughs> proste.
Jeszcze, jeszcze. O, tu było!
To jest.
Wiecie, że tu nikogo nie będę wiedziała.
Czy to jest piosenka jakaś?
Ja wam odsuwam. Która...
Gęzie!
Gen Z, no. A ja specjalnie wybieram takie zdjęcia, żeby od razu nie było widać, co to jest.
Mortalcio. Ja po Julitce poznałam.
Dobra, i teraz kolejna osoba, czyli
No ja też.
Ja mam 2 punkty.
Wiktoria ma 2 punkty, a wy 0.
No.
Tutaj.
Ja się obawiam, że nikogo nie zgadnę.
Tak.
Dobra. I co to może być? Jak któraś?
Ej, mogę się załamać pod ziemię? Ja wiem. Mogę powiedzieć?
A to tak.
Renjay and Bin Bin.
No ja tego nie oglądam.
No ale to ja z każdego kanału, dlatego zabrałem wam telefony, żeby popatrzeć na to, co oglądacie.
No ty to znasz.
Poznałam po Bin Binie.
Ty to znasz, ja tego nie znam.
No ale każdy ma szansę tak samo.
Możliwe, że to chciałam obejrzeć, ale nie obejrzałam.
Znaczy ja nie patrzyłem na to, ja tylko nazwę kanału, a potem wyszukiwałem zdjęcia takie, gdzie nie widać twarzy na środku, żeby mógł oddalić. Kurde! W kulki miałem.
To mogę zrobić? Kliknąć mogę.
No to kliknij na te obok. To no.
To.
O Boże.
Jadka.
Wiem.
1A taka. Matka.
<laughs> Ogólnie już widać.
Ja wiem, nie, jak oni się nazywali, jak oni się nazywali? Jak oni się nazywali?
No właśnie.
Macie cały kanał.
Jak oni się nazywali?
No tu jest nazwa typowo kanału, tu musi paść ta nazwa. Jak nie, to po prostu nikt nie zdobędzie punktu.
Ty myślisz, że ja to wiem?
Żeby było śmiesznie, to od ciebie z telefonu wziąłem ten kanał.
No ale bo mama raz chciała i
Znaczy ja ich znam z TikToka, bo oni mają piosenki i shorty takie.
oni nagrywali takie, że apacy.
No.
No apacy, tak.
No. To tytuł, nazwa kanału. Kojarzycie czy nie?
Aha.
Nie.
Nie. Znaczy ja kojarzę, ale nie znam.
Dobra, to podajecie się?
Tak.
No.
Milenka.
Baku Family.
No ja to mam zapamiętać, Baku Family.
Tylko najgorsze jest to, że ja nie znam wszystkich nazw tych waszych kanałów, to znam, bo znam. Kliknij teraz ten obok.
<laughs>
Lila, dobra, tutaj jest dla ciebie dobrze chodzi.
A skąd wiesz, że to dla mnie?
Dlaczego dla mnie?
Bo tego nie znam.
Ja nawet tego nie widziałam na oczy nigdy. Chyba.
<laughs> No dobra, to...
I takie to jest wzięte z mojego.
Już widzę, że z twojego. Kurde, jak się rozwali.
Ona tylko. Jej nazwa kanału.
Tylko ona? Tylko ona?
Jej nazwa kanału.
Mizaga.
Mizaga.
Tak, Miss Aga, tak.
To 2, 2 i 0 jeszcze Anastazja. Dobra, to kliknij teraz to obok żółtego.
Ja chcę.
To.
Ja.
Jak oni się rozwali, oni wypuścili piosenkę.
Ja to wiem.
Milan.
Milan.
Tak, Milan.
A nie Milano?
Nie, Milan.
Milo.
Milo. Właśnie, Milo.
Milo.
A, to ja z... No dobra, to nie masz punktu, a wy już nie możecie odgadnąć.
Milan.
Milo.
Nie!
Nie.
To Lila już powiedziała.
Milo.
To nie możecie.
Ale w sumie nie klikła, no ona klikła... Ej, tak, dobra, no tak.
O Boże święty.
Tak, bo przecież nie padła do odpowiedzi, no to Wiktoria, Anastazja dostała darmowy punkt. Teraz klikacie obok.
Ja tego nie wiem.
Ja to nie dodam.
<laughs> No dobra, zaraz się zdziwić.
Takie to jest ode mnie.
A, to ja tego nie dodam.
Jawor.
Jawor, no.
To ja to tylko dodam.
<laughs>
No rel. <laughs>
Dobra, klikaj teraz obok tego.
Kolejne.
A mogę już odgadnąć?
Możesz, jak wiesz.
A dobra, możesz jeszcze jeden raz tak zrobić? Czekaj, muszę zobaczyć twarz.
No właśnie ja tak zrobiłem, żeby twarz była jak najpóźniej.
Czajnik!
Czajnik.
Teraz mam na nich fazę. Po oglądaniu codziennie.
Gdzie teraz?
Nie wiem.
Tu.
No to klik.
A ja mam ile punktów? 4.
A ja mam jeden.
Jest! Wiem.
Mortalcio.
Tak.
Motajco.
<laughs> Poznałam po zdjęciu, bo to jest z piosenki.
Ty masz ty masz 4.
3, 4, 1.
3.
No ale to kurde, to i tak wiecie, to Anastazja <laughs> nie ma za bardzo z wami.
Mortalcio.
Klikaj. Obok Mortalci.
Mortalcio.
Dajcie mi fory.
<laughs> Dajcie mi fory. To też oddaliłem, zrobiłem tak, żeby...
Kartoni!
Hania.
Kto?
Kartoni!
Fiki. Fiki.
Kartoni!
Nie.
Fiki.
No tak!
Ale to...
Fiki.
Przemek Pro.
Fiki.
Przemek Pro.
Fiki. Ale ja powiedziałam.
Ale no to...
To jest zdjęcie z kanału Przemek Pro.
Ale ja powiedziałam pierwsza Fiki.
Nie!
Ale to było ze Przemka.
Dobra, zobaczmy. Przemek Pro.
Ko.
Bo to ja z kanału wziąłem Przemka Pro i to jest do kanału Przemek Pro.
Aha, ale kartoni też jakby.
Tak.
Dobra, ty masz 4, 4, 1. Ale nawet jakbyś ja Wiki.
Ale miejcie na uwadze to, że na razie ja nie dałem po kolei kanałów, ja różnie pomieszałem te kanały.
Ale patrz, jak coś to kartoni to jest.
Więc Anastazja, to nie jest tak, że ty nie masz szans, bo tu jeszcze będą dla ciebie też kanały.
Sorki. Mogę?
Tak.
Ała, nie rób.
Ale dajcie mi też fory.
Nie.
Ja tylko sobie.
O Boże drogi, co to jest?
Trojaczki. TV, trojaczki TV.
Skąd zgadłaś?
Po tych, jak one to te.
A, z koszatniczkach.
Tak. Tak, 5 mam. Po... No.
To ja tu myślałem, że tu Anastazja od razu powie, o, koszatniczka to trojaczek.
Co to jest?
<laughs>
Dla ciebie.
Oddal chyba, to jest już zbliżony.
Ja to jest.
<laughs> Jak ty to odgadłaś po takim tym? Kojarzysz ten odcinek, czy co?
Tak. I jeszcze poznałam po włosach.
Aha. Aha, <laughs> no dobra.
Mam już 6.
Jak?
Ale mnie to.
Naliwka! Mam 7.
Jak?
Czekaj, bo to trzeba pokazać, bo to żeby nie było.
No patrz, no poznałam po włosach.
A ja też dałem tak kamerę nie na środek, bo obok już było widać oko Darliwki, to tylko dałem trochę niżej.
A, dobra.
Ała!
Oła!
Mam już 7, tak?
Okej, kolejne zdjęcie. Tu będą punkty liczone na bieżąco, ja nie ten.
Co to jest?
Jak ona się nazywa? Jak ona się nazywała? Nie wiem, czy to oni. Oliwia i mama!
Skąd ty to wiesz?
Po tym, po tym.
To Anastazja, twój ulubiony kanał, co kiedyś cały czas oglądałaś i myślałem, że to coś dla ciebie, a to Wiktoria wszystko ci pożera.
8.
<laughs> Ej, ja nie wiem, ja nie oglądam takich.
Jeszcze możesz tak skrócić? Bo ja chyba wiem. Tylko nie wiem. Plecki?
Pokazuję dalej. Weź tą rękę, Wiktoria.
Czy źle podpowiedziałam? Blołek. A no Blołek, no no. Tak, bo on miał tą no, z parówkami, no.
Dobra, kolejne. Już za dużo nie zostało, nie?
Czekajmy. Co to jest?
Please!
Ej, spokojniej. Ej, no.
I to było ostatnie zdjęcie.
To ja wygrałam, bo ja miałam 9.
No.
Ale ogólnie Anastazja i tak <laughs> załapała się na darmowy punkcik, ale to było bardzo trudne dla ciebie. Bo to była duża wiedza taka dla tych starszych sióstr.
Dostałeś punkt, stary.
<laughs> To na pocieszenie Anastazja ten, wybierzesz napój.
<laughs>
Tak?
Mhm.
A Wiktorii trzeba pogratulować, no wygrała w końcu.
No.
Pokazała wiedzę nie z tego świata.
Ale co ja chcę?
Tyle odgadła.
Odgadzam tak sobie.
Z Lili tymi Koreańczykami nie miała szans. <laughs> Bo tylko ona.
A to są Chińczyki. To są Chińczyki, oni nie są z Chin.
A, to co mówiłaś cały czas Koreańczyki.
Naprawdę. Nie, to jest, bo to są inni.
Dziękuję.
Aha.
Do widzenia.
Dobra, to wracamy zaledwo. Anastazja sobie picie wybierz.
Wiesz, że...
Ej, bo wiesz, ja zgadłam, jak ten chłop był na sodach ledwo żywy.
A ten Chińczyk.
A ja zgadłam tylko jedno.
Ogólnie teraz mieliśmy testować napoje, tylko dziewczyny.
Ej, napiszcie nam w komentarzach, czy znacie Milana.
Milo.
Ale nazywa się, czy Milan, jakby każdy na niego mówi. I czy oglądacie jej
I jest jedno
I koniecznie możecie napisać w komentarzu, czy odgadnęliście wszystkich.
wszystkie.
<laughs> Wszystkich będzie trudno.
Napiszcie w komentarzach, czy oglądacie serię z włamywaczem.
Ale Milo, tak?
Tak.
No Milo, ja ich kocham, ale nie zgadnęłam.
<laughs> Zgadłaś!
A, no
Zgadłaś!
Bo ode mnie.
zgadłaś w sumie. No tak, to jest tam, gdzie...
Ale ten, no ten, nie?
Najbardziej to mnie zdziwiło, że Anastazja nie odgadała trojaczków, bo najwięcej ich ogląda, a najwięcej oglądała
Ja najmniej.
To ja.
Oliwię i mamę.
Już ich mniej oddam.
No Anastazja kiedyś oglądała więcej, tylko ostatnio jakoś chyba za mało takich pozytywnych odcinków, za dużo takich, co się o, skręciłam nogę, o, coś tam się stało. To Anastazja nie lubi takich odcinków.
Oj, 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 oj.
Ona woli takie, jak są jakieś radosne albo jakieś wyzwania, nie?
No, nie lubię już takich.
Jest.
O, boli mi noga.
Radosne, radosne, radosne.
Albo, o, to mam rękę.
Dobra, a tak wracając do test napoju, Anastazja, pokaż co wybrałaś. To jest kwaśna brzoskwinia gazowana, więc przetestuję dziewczyny.
Kwaśna. Kwaśna.
Ja im naleję, żeby nie było kłótni i zaraz ocenią smaczek. Dobra, możecie testować.
Przynajmniej zobaczyłam.
No próbujcie, Anastazja.
Nie będę opowiadała.
Lepiej nie pić całego,
Czemu?
bo gazowany.
Ogólnie dla mnie z tych wszystkich ten jest najbardziej kwaśny. Gdzie czuję normalnie, że jest dosyć mocno kwaśny.
Ale dobry.
Dobry, ale mega gazowany.
Nie płaczono. Ani trochę.
O Jezu, jak mi teraz tak w żołądku tak gazowane czuję.
Trzeba było nie pić całego.
Dobra, to Anastazja, pijemy szybciutko, żeby nie przyciągać już odcinka.
A mamy ocenkę, czy w górę, czy w dół?
Teraz
Możesz dać łapkę i uzasadnić.
raz, dwa, trzy.
Dobra, to teraz uzasadnienie.
Zajdzie czy nie?
Ocenka to jest takie 9 na 10, a ten jeden punkt minusowy poza bardzo trochę gazowany.
No to jakbyś poczekała chwilę i nie piła od razu, to by było mniej gazowane.
No to 9,5 na 10.
Dobra.
8 na 10.
7.
Zagazowane czy co?
Za dobre.
To twórcy napojów, jak nie chcecie mieć ocen 8, to róbcie mniej smaczne, bo wtedy będą wysokie.
Tata. Tata. Tata.
Brzdum.
Tata!
Ocena.
No pokazuję.
9.
Że strzałka w dół?
9.
9.
9.
No tak.
A dziewiątka to jest. To nie tą ręką pokazujesz.
Tak.
Teraz pokazujesz szóstkę.
6. Tak.
Też nie tą stronę. Drugą ręką musisz pokazać.
Drugą ręką.
Tak. O tak.
No teraz jest 9. A teraz jest łapka w dół.
Pi.
Dobra, to wracamy się pożegnać.
Jak wam się podobał ten odcinek?
To dajcie łapkę w górę.
Subskrypcję z dzwoneczkiem.
Buziaczki,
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 serduszka,
serduszka,
serduszka, pa!
pa!
pa!